Drogie dzieciaki, aby sprawiedliwości stało się zadość, mamy taką tradycję, że w Dniu Dziecka przekazujemy dzieciom klucz do bram miasta. Co roku właśnie ten klucz trafia w ręce dzieciaków. W związku z tym nie może być też inaczej i dzisiaj.
Tak, ja zapraszam.
Dobry, tak, bardzo szeroki zakres wydarzeń.
Dziękuję.
Zorganizowaliśmy razem z burmistrzem Szydłowca kolorowy piknik. O godzinie 15, jak co roku, zostało przekazane było uroczyste przekazanie kluczy do bram miasta. Potem odbył się pokaz ratownictwa wodnego. Takim bardzo fajnym wydarzeniem był pokaz iluzji Edi Show. Iluzjonista najpierw miał ten pokaz iluzji, a potem chodził pomiędzy uczestnikami pikniku i robił sztuczki. Także to było bardzo fajne wydarzenie dla dzieciaków. Mieliśmy też wspaniały pokaz baniek mydlanych, olbrzymich baniek mydlanych oraz kuglarstwa. Były też pokazy artystyczne, pokazy taneczne ze szkoły tańca House of Dance oraz z pracowni muzycznej Piano. W tym roku połączyliśmy pokazy artystyczne z pokazami sportowymi. Także chłopcy oprócz tego, że mogli skorzystać z pokazu sprzętu policyjnego i strażackiego, także mogli skorzystać z pokazu sportowych zorganizowanych przez Akademię Piłkarską Szydłowiec. Były to pokazy Sensiball i wyświetlaczy, taki specjalny pokaz sportowy. Było także malowanie twarzy, strefa relaksu zorganizowana przez grupę JP2, pokaz motocykli, przejażdżki kucykiem, no wiele, wiele naprawdę atrakcji. Myślę, że dzieciaki były szczęśliwe i ten Międzynarodowy Dzień Dziecka zapamiętają na długo.
Rzeczywiście dzisiaj Dzień Dziecka w Szydłowcu organizowany nad Szydłowieckim Zalewem. W takim dniu nie może zabraknąć życzeń, dlatego też najlepsze życzenia dla wszystkich dzieciaków. Przede wszystkim zdrowia, uśmiechu na twarzy i radości, radości na co dzień z każdego dnia. Jest tutaj wspaniała atmosfera. Przed chwilą przekazałem klucze dla miasta. Dzieciaki bardzo dobrze się bawią, wszyscy zadowoleni. Mam nadzieję, że Dzień Dziecka nad Szydłowieckim Zalewem na trwale wpisze się w kalendarz naszych imprez.
Nie no, dla mnie to genialnie. Niech was nie zwiedzą te <laughs> syreny, tak, że ktoś dostał ataku serca. Nie, moi drodzy, wszystko odbyło się tutaj przede wszystkim bezpiecznie, nie było jakichś niebezpiecznych iluzji, ale tak całkowicie na poważnie, bo kończąc, wiecie, energia była tak naprawdę rozpierająca tutaj piersi, więc pomimo deszczu, który gdzieś przechodził, ludzie zostali. Miałem wrażenie, że wszyscy dmuchaliśmy nagle na chmury i przeszły bokiem. Świetna szydłowiecka publiczność. Przede wszystkim dzisiaj mamy Dzień Dziecka, więc ode mnie jeszcze raz życzenia dla wszystkich dzieci. Spełniajcie swoje marzenia i po prostu nie pozwólcie, aby to dzieciństwo za szybko od was odeszło. Dzieci, wiadomo, chcą szybko dorastać, ale my dorośli z pewnej perspektywy czasu wiemy, że dzieciństwo jest magiczne, więc życzę wam jak najbardziej magicznego dzieciństwa i fajnych wspomnień. No i cieszę się, że mogłem się do tego przyczynić chociażby krótkim pokazem iluzji tutaj.
Mhm. A powiedz, Adrian, tak może trochę kulisów, jakbyś mógł nam oczywiście zdradzić, czy zdarzyło się kiedykolwiek, że ktoś się zorientował, że ta sztuczka, którą wykonywałeś, ona jest, w jaki ona w ogóle sposób została zrobiona?
To kiedyś, jak wiesz, w sztuce zdejmowania zegarków, tak zwanego pickpocketingu, jeden pan się zdenerwował, gonił mnie <laughs> przez pół Monte Cassino później, ale nie chcę o tym opowiadać. <laughs> Nie, rzeczywiście w momencie, kiedy uczysz się sztuczek, zawsze jesteś narażony na jakieś niepowodzenie, ale kiedy już wychodzę na scenę, wychodzę z materiałem, który mam dobrze przepracowanym i po prostu nie ma miejsca na pomyłki.